Dzisiaj będzie odcinek tartaczny. Nazbierało się trochę drewna do przetarcia. Kilka bali osikowych, około 10. Pod spodem trochę sosny. No i tam jeszcze jest dąb. To są takie krótsze kawałki. I ten dąb 3 lata leżał przewrócony przez bobry. Ale mimo wszystko po przecięciu okazało się, że w środku jest całkiem ładne drewno. Także też jakieś baliki spróbujemy z tego wyciąć. Zobaczymy, co wyjdzie. O, tu nawet widać ślady po bobrach. Także trzeba przygotować traka, wymienić piłę, bo już jakiś czas nie był używany i ta piła też już była wtedy stępiona. No i będziemy się zabierali za przecieranie. Pocięliśmy już większość osiki na takie deski 4 i 3 cm. Część będzie na wóz, część na jakieś szalunki. Tam jeszcze mamy trochę grubszych desek na rusztowania. No i jeszcze zostały 3 kawałki do pocięcia tej osiki. No i to też wytniemy z tego takie baliki na rusztowania. Później weźmiemy się za dęba. No i tu jeszcze mamy sosnę do wycięcia. Teraz tak. I teraz trzeba obniżyć o 6,3 mm.
Przed wymianą piły przecieramy jeszcze takiego starego dęba. Leżał może ze 3 lata, a nie wiadomo kiedy usechł. W każdym razie no widać, że w środku twardziel jeszcze jest ok. Także może kiedyś się to do czegoś przyda. A przetrzemy na takie baliki 5 cm grubości. No i będzie sobie czekało na coś tam. Bardzo ładny materiał z tego wychodzi. W środku drewno jest zdrowe, wstępnie wysuszone. Dęba już przetarliśmy, nawet ładne te deski wyszły. W środku widać, że nic się z tym nie stało. A teraz zaczęliśmy przecierać sosnę, już ostatnie co mamy do pocięcia. No i mamy na przykład taki krzywy kawałek, którego w tartaku pewnie by nie chcieli widzieć. No a my jeszcze coś z tego wytniemy. Jakąś jedną beleczkę.
No to jednym.
Torówka nawet nie wyszła, tylko jest taki garb w jednym miejscu, nie?
Nie.
Ale co teraz tniesz solówkę?
Nie, to już nie wyjdzie 12, nie?
No mogłoby nie wyjść. Dobra, to obracamy. No i z tego kawałka sporo było odpadło, ale wyszła taka dwunastka, 12 na 12. W zasadzie nawet 12,5 na 12,5. Czyli jeszcze będzie można to jakoś tam poobcinać, przeheblować. No i co z tego będzie? Z takim patykiem to by nas pewnie wyśmiali w tartaku, a tutaj sobie wytniemy jeszcze jakąś dziesiątkę z tego, słupek 10 na 10. No ale mamy nie tylko patyki, ale i takie grubsze. Także to też jak najbardziej daje radę pociąć. Takie 5-metrowe kawałki. 5,10 chyba ma. Na koniec wtoczyliśmy jeszcze takiego dużego klocka. Największy chyba kawałek. No i na razie na dzisiaj koniec. Także jeszcze jeden dzień nas czeka trochę takiej pracy przy przecieraniu. Później z tamtego będzie trzeba wyciąć przekładki, listwy, okorować wszystko i poukładać. Także jeszcze trochę pracy przy tym drewnie jest. Ale sporo materiału wycięliśmy. Przecieranie drewna już skończyliśmy. Z sosny wycięliśmy takie grubsze dechy, które później będą obcinane na jakieś tam krokwy albo na jakieś inne elementy wiaty. Z tego wiata na samochód prawdopodobnie. Tutaj mamy trochę tego dębu i tam osika. No i teraz to wszystko trzeba poukładać i żeby to się bardzo nie pogięło, to przygotowaliśmy takie miejsce do układania. To jest wszystko wypoziomowane na bloczkach betonowych. Także teraz musimy naciąć przekładek, a później będziemy po kolei ten materiał korować i układać.
Jak zaczęliśmy przecierać osikę, to niestety okazało się, że ta piła widiowa się zupełnie do tego nie nadaje i krajzega zaczęła się strasznie męczyć. Zaczęłoby czuć taki zapach spalenizny plastiku, tak jak i ostatnio. A ten silnik od spodu tam zrobił się ciepły. No i co prawda się nie spaliła, ale miałem takie odczucie utraty mocy, także nie wiem, czy znowu nie będzie do serwisu. Natomiast no, musieliśmy to zawieźć na większą krajzegę. No i tam na takiej dużej krajzedze, która ma 3 kW, ale też jest to silnik na siłę, więc to trochę inaczej działa. Przetarliśmy to poprzecinaliśmy to na takie listewki. No część będzie po prostu na podkładki, ale część, jak na przykład taka ładniejsza listewka, to może być wykorzystana na pergolę. No i część tego drewna już ułożyliśmy. Zostały nam głównie takie krótkie kawałki, natomiast tutaj jest to już poukładane. Zrobiliśmy solidną podbudowę. Kantóweczka 8x8, która leży na trzech bloczkach wypoziomowanych, ustawionych tak, żeby ten materiał się nie powyginał, nie zdeformował. No i poukładaliśmy większość desek, tych dłuższych, trochę kantowizny. I albo na wierzchu ułożymy jeszcze krótkie deski, albo i krótkie te dechy na rusztowania, no albo gdzieś oddzielnie będziemy układali.
Całe drewno jest już ułożone. Sosna, osika, później trochę calówek, zarówno sosnowych, jak i osikowych. Bale na rusztowanie osikowe i dębina tutaj na górze, krótkie kawałki. Także no, trzy gatunki drewna. To zostanie jeszcze przykryte jakąś plandeką na zimę, a póki co jeszcze, póki nie ma jakichś dużych deszczy, to po prostu będzie sobie schło na wietrze. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji i oglądania kolejnych materiałów.